Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. 38 nowych miejsc parkingowych powstało u zbiegu ulicy Weteranów oraz Iwaszkiewicza. Miasto zakończyło kolejną inwestycję, która polega na stworzeniu dodatkowych miejsc parkingowych w Wejherowie.
Na ulicy Weteranów oficjalnie przyjęto do użytku nowy parking. Wykonany z kostki betonowej, przeznaczony jest na 38 miejsc dla samochodów osobowych.
Większość starych osiedli ma deficyt miejsc parkingowych, nie ma gdzie postawić samochodów w bezpieczny sposób. Stawiane one są na chodnikach, gdzie popadło, blokując przejście dla pieszych, na jezdniach, zawężając pas jezdni, co stwarza niebezpieczeństwo dla jeżdżących. W związku z tym pojawiła się inicjatywa.
Inicjatywa polegała na wygospodarowaniu niespełna 900-metrowego terenu z przeznaczeniem na wykonanie parkingu wzdłuż ulicy Weteranów w dzielnicy Śmiechowo.
Parking wykonany jest z kostki betonowej, odwodniony, skanalizowany do kanalizacji deszczowej do ulicy Weteranów.
Wolna przestrzeń między parkingiem a blokami zostanie także zagospodarowana.
Chcemy zagospodarować to zielenią, czyli krzewy, kwiaty, może jakieś ławeczki dla mieszkańców, takie miejsce wypoczynku.
Koszt wykonanej inwestycji wyniósł 92 tysiące złotych brutto.
W Gniewinie odbyła się 16. edycja turnieju kół gospodyń wiejskich z powiatu wejherowskiego. Panie zmierzyły się w różnorakich konkurencjach, m.in. muzycznych, malarskich, kabaretowych i kulinarnych. Udowodniły też, że uśmiech i dobra zabawa to ich domena.
W Gniewińskim Centrum odbyła się 16. edycja turnieju kół gospodyń wiejskich. Łącznie 7 kół, każde reprezentujące swoją gminę, rywalizowało o Grand Prix.
Od samego początku, jak zaczął funkcjonować powiat jako struktura samorządowa, rozpoczynały się już turnieje kół gospodyń wiejskich. Te koła gospodyń funkcjonowały, chcieliśmy jeszcze bardziej je zaktywizować. No i urządzając właśnie taki turniej raz w roku, aktywizujemy te koła.
W szranki o miano zwycięzcy rywalizowały panie z Bolszewa, Luzina, Perlina, Brzeźna Lęborskiego, Kętrzyna, Przetoczyna i Sasina.
Tym razem jest 5 konkurencji. Jest konkurencja kulinarna, edukacyjna, modowa, taneczna i wokalna.
Podczas prezentacji panie z koła gospodyń wiejskich udowodniły, że zawsze towarzyszy im uśmiech, poczucie humoru i dobra zabawa. Decyzją jury tytuł Grand Prix turnieju otrzymały panie z koła gospodyń wiejskich z Brzeźna w gminie Łęczyce. Organizatorami turnieju było Starostwo Powiatowe w Wejherowie oraz Ośrodek Doradztwa Rolniczego również w Wejherowie.
W marcu bieżącego roku odbędą się wybory do rad osiedli. Na terenie Wejherowa zgłoszono 4 takie osiedlowe rady. Na nadzwyczajnej sesji Rady Miasta powołano i zatwierdzono skład komisji wyborczych.
W poniedziałkowy poranek 19 stycznia w sali obrad Wejherowskiego Ratusza odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Miasta Wejherowa. Tematem spotkania było przyjęcie uchwały w sprawie powołania Miejskiej Komisji Wyborczej w Wejherowie w ramach przeprowadzenia wyborów do rad osiedli. Wybory odbędą się 15 marca bieżącego roku. Dotychczas w naszym mieście funkcjonowała tylko jedna rada na osiedlu Sucharskiego. W marcowych wyborach będziemy wybierali cztery takie rady: Sucharskiego, Radę Osiedla Przemysłowa oraz Radę Osiedla Śmiechowo Południe i Śmiechowo Północ. Jednak wybory będą ważne wówczas, gdy frekwencja na danym osiedlu wyniesie co najmniej 10%.
W Starostwie Wejherowskim zainaugurowano otwarcie nowego punktu. Tym razem postanowiono wyjść naprzeciw osobom oraz instytucjom korzystającym z dotacji unijnych. Punkt Informacji Europejskiej obsługuje nie tylko nasz powiat, ale też powiat kartuski oraz pucki.
W powiecie wejherowskim powstał stały lokalny punkt funduszy europejskich. Skierowany jest do podmiotów oraz osób, które chcą uzyskać informacje o możliwościach pozyskania dotacji z funduszy europejskich na realizację projektu, a także warunkach jego rozliczania i kontroli.
Mieszkańcy mogą bezpłatnie uzyskać informacje, jakie są fundusze. Dodatkowo mogą uzyskać konsultacje, jak wypełniać formularz. Nie piszemy wniosków za beneficjentów, ale pomagamy im wypełniać. Potem może pomagamy im rozliczyć ten projekt. To jest ta pomoc także konsultingowa. Najważniejszą częścią naszego punktu to jest część informacyjna dla mieszkańców.
Dla mieszkańców powiatu wejherowskiego, ale też powiatu kartuskiego i puckiego, pomimo iż stały punkt znajduje się w budynku starostwa w Wejherowie przy ulicy 3 Maja, będą organizowane liczne tzw. objazdowe punkty informacyjne.
Dodatkowo będziemy wyjeżdżali do Władysławowa, do Rumi, do Sierakowic, do Kartuz na kilka rodzajów szkoleń i kilka rodzajów spotkań informacyjnych. Spotkania informacyjne są przewidziane osobno dla przedsiębiorców, osobno dla mieszkańców, osobno dla organizacji pozarządowych i specjalistyczne szkolenia tak samo.
W województwie pomorskim zainaugurowano 6 takich punktów. Podstawowy znajduje się w Gdańsku na ulicy Augustyńskiej 2, zaś w powiecie wejherowskim jako największym lokalnym samorządzie ulokowano kolejny.
W nowej perspektywie finansowej 2014-2020 fundusze europejskie będą skierowane nie tylko do samorządów, ale głównie właśnie dla organizacji pozarządowych, dla przedsiębiorców. Dlatego jest potrzeba istnienia takiego punktu, który będzie szeroko informował, gdzie, jaka organizacja lub też mieszkaniec powiatu będzie mógł z tych funduszy skorzystać.
Z nowej perspektywy cieszą się włodarze poszczególnych powiatów, gdyż ich zdaniem to ogromna szansa, pomoc i możliwości dla mieszkańców.
Wszędzie już z biegiem lat to zainteresowanie się rozwijało. Ja obserwuję u nas bardzo wielu przedsiębiorców i I stowarzyszeń, osób fizycznych korzystało z pieniędzy unijnych, już nie mówiąc o rolnikach. Powiat kartuski w ogóle przoduje, jeżeli chodzi o ilość pozyskanych pieniędzy unijnych przez rolników. No, myślę, że i też przez przedsiębiorców też to by była bardzo, bardzo, myślę, że wysoka pula.
Starosta kartuski Janina Kwiecień podkreśla duże zainteresowanie funduszami europejskimi, podobnie jak starosta pucki Jarosław Białk, który również upatruje w tym ogromny wzrost szans i dodaje, że świadomość społeczeństwa co do kwestii pozyskiwania funduszy w ostatnich latach wzrosła. Tym bardziej potrzebny jest taki punkt, gdzie możemy otrzymać fachową pomoc.
Zapotrzebowanie na fundusze unijne ostatnie lata pokazały, że jest ogromne. W tej chwili jesteśmy o tyle lepsi, myślę tutaj o wszystkich samorządach w Polsce, że po prostu mamy już spore doświadczenie w pozyskiwaniu tych pieniędzy i myślę, że będziemy je wykorzystywać jeszcze skuteczniej, przez co rozumiem trafniej. Bo w tym ostatnim okresie programowania w latach 7-13 i jeszcze wcześniej w przedakcesyjnych funduszach to było tak trochę, że się szukało sposobów na ściągnięcie pieniędzy unijnych. A w tej chwili odnoszę wrażenie, że zdecydowana większość samorządowców doskonale wie, czego chce i na co chce te pieniądze pozyskać.
Zainteresowane osoby będą mogły nie tylko osobiście skorzystać z pomocy w lokalnym punkcie funduszy europejskich, ale też skorzystać z pomocy w formie mailowej.
Kolejną, chyba najbardziej taką konkretną usługą to jest wprost zapytanie mailowe. Czyli mieszkańcy, podmioty gospodarcze pytają się, jakie są fundusze i my w ciągu 3 dni, jeśli to jest prostsze pytanie, odpowiadamy bardzo szczegółowo, jeśli to jest trudne pytanie, to odpowiadamy ciut dłużej i wtedy wszystko jest na mailu rozpisane, gdzie, jakie fundusze europejskie mogą mieszkańcy, przedsiębiorcy, organizacje pozarządowe korzystać.
Pytania będzie można kierować pod adresem widocznym u dołu ekranu. Stały punkt w Wejherowskim Starostwie czynny będzie od godziny 7:30 do 17:30 w poniedziałki, zaś w pozostałe dni pracy, czyli od wtorku do piątku w godzinach od 7:30 do 15:30.
Na placu Wejhera przed ratuszem dokonano poświęcenia kolejnego autobusu niskopodłogowego marki Solaris. Pojazd kosztował 860 tysięcy złotych i został całkowicie zakupiony ze środków spółki komunikacyjnej.
Miejski Zakład Komunikacji w Wejherowie wzbogacił się o nowy pojazd. Autobus marki Solaris został uroczyście przekazany do użytkowania. Na placu Jakuba Wejhera przed budynkiem ratusza w obecności władz i pracowników MZK Wejherowo oraz władz miasta ksiądz Tadeusz Reszka dokonał poświęcenia pojazdu.
Autobus wyposażony jest w pełną klimatyzację przestrzeni pasażerskiej, a więc nie tylko pasażerowie będą mogli w bardziej komfortowych warunkach podróżować, ale również i kierowcy, którzy tam niestety pracują po 16 godzin, a nawet i 18 na dobę. Oprócz tego autobus wyposażony jest W system czystości spalin, tak zwany Euro 6, czyli praktycznie są to spaliny bardzo czyste, bo myślę, że nawet instalacje gazowe troszkę gorsze parametry mają. Dodatkowo autobus wyposażony jest w różne systemy bezpieczeństwa, systemy ASR, systemy antypoślizgowe, podnoszenia, opuszczania podwozia tego pojazdu, a także w taki system, który montowany jest od 6 lat w naszych autobusach na nasze zamówienie, automatyczny system gaszenia przez komory silnika pojazdu. W wypadku jakiegoś nieprzewidzianego zdarzenia system włączy się automatycznie i zabezpieczy przed pożarem taki pojazd.
Miejski Zakład Komunikacji Wejherowo dba o dobrą jakość i bezpieczeństwo pasażerów. To też przekłada się na wyposażenie taboru. Łącznie od 1998 roku spółka kupiła 34 pojazdy. Wszystkie niskopodłogowe. 17 z nich to autobusy należące do znanej i nowoczesnej marki Solaris, a dwa ostatnie nabytki posiadają dodatkowe atuty, jak na przykład wspomniana klimatyzacja na całej przestrzeni pasażerskiej czy system samogaszenia komory silnikowej.
Niewątpliwie różni on się od tych pierwszych kupionych 98 roku, ale w kwestii bezpieczeństwa pasażera to tylko ona ulega zwiększeniu zawsze, a nie zmniejszeniu.
Pojazd kosztował 860 tysięcy złotych i został całkowicie zakupiony ze środków Miejskiego Zakładu Komunikacji.
MZK właśnie sobie tak składa i układa te złotówki, złoty 50 i 3 zł czy 2,80 za bilety i z tego po rocznym odkładaniu można sobie próbować kupić autobus. Takie są kupione z naszych środków, z naszego działania, z naszych zysków.
Miłym akcentem podczas uroczystości poświęcenia pojazdu było uhonorowanie okolicznościową nagrodą Edmunda Reszke, długoletniego pracownika Miejskiego Zakładu Komunikacji.
Robiłem to, co lubiłem i jak coś kto lubi i to robi, to musi wyjść, nie? No i to ma to plus. No to było dobre, dobre lata. Gdybym wybierał jeszcze raz, to tylko bym wybrał to. Dobrze się pracowało i zawsze Wigilię, nie Wigilię takie. Wszędzie tego nie ma, jak u nas. Dobra atmosfera jest.
Pan Edmund jako kierowca autobusu przepracował 32 lata i choć przeszedł na zasłużoną emeryturę, z uśmiechem twierdzi, że gdyby jeszcze raz miał wybrać drogę zawodową, to z pewnością byłby to Wejherowski Miejski Zakład Komunikacji. Bo przecież atmosfera pracy i otoczenie współpracowników ma ogromne znaczenie, a serdeczności wśród władz i pracowników MZK nigdy nie brakowało.
Sprzedając usługę lub produkt, trzeba wydać paragon. To obowiązek, a jego niespełnienie grozi mandatem. Tego prawa nie przestrzegają wszyscy handlowcy, o czym poinformowała czytelniczka portalu kościerzyna24.info. Choć kwestia dotyczy konkretnej skargi na handlowca w Kościerzynie, temat aktualny jest także w Wejherowie.
Chciałabym poruszyć temat nieuczciwych sprzedawców. Niestety mnie to również dotknęło. Pani w pewnym lombardzie w Kościerzynie nie tylko nie wydała paragonu, ale w ogóle nie nabiła towaru na kasę. Zamiast tego dostałam mały świstek z datą, pieczątką oraz podpisem sprzedawczyni.
Taką wiadomość wraz ze skanem wątpliwego odpowiednika paragonu otrzymaliśmy od naszej czytelniczki, która słusznie była oburzona sytuacją. Niewydanie paragonu jest bowiem przewinieniem skarbowym. Grozi za nie kara od 175 aż do 3,5 tysiąca złotych. Postępowania w tych sprawach prowadzi Urząd Skarbowy, który czeka na informacje o takich przypadkach.
My na pewno wtedy wszczniemy nasze postępowanie i wyjaśniające i dokonamy już wtedy konkretnego działania tutaj rozstrzygającego, bo niekoniecznie to my musimy jakby zakończyć całą sprawę. Jeżeli proceder jest już taki, powiedziałbym, bardziej rozwinięty i on trąci przestępstwem skarbowym, czyli wyższą rangą, to my kierujemy wniosek już akt oskarżenia do sądu.
Dlaczego niektórzy sprzedawcy mimo to ryzykują niewydaniem paragonu? Odpowiedź jest prosta, próbują zaoszczędzić. Odbija się to na kliencie, dla którego brak paragonu równa się z niemożliwością złożenia reklamacji. Straty ponosimy zresztą wszyscy.
Nie wyjawiając obrotów, które się osiąga, obniża się zobowiązania podatkowe, czyli się nie płaci podatków. Nie? To jest jedno. Dwa, unika się w tym też odpowiedzialności za tą swoją usługę. Klient praktycznie nie ma możliwości reklamowania tego. Nie? Także tutaj jest szkodliwe to zarówno dla nas wszystkich jako podatników, bo dla Skarbu Państwa, a z drugiej strony też dla danego klienta.
Urząd Skarbowy przez cały rok sprawdza, czy paragony są właściwie wydawane. Kontroli można się spodziewać w każdym momencie. W Kościerzynie w ciągu roku z powodu niewydania paragonu wystawianych jest kilkadziesiąt mandatów.
Pożar, porażenie prądem, pozbawienie wolności czy kara finansowa to skutki, jakie zdarzają się za nielegalny pobór prądu. Niestety, mimo tych strasznych konsekwencji, dochodzi do takich procederów. Tylko w tym roku na terenie Wejherowa wykryto dwa przypadki nielegalnego poboru prądu.
Kradzież prądu to przestępstwo. Wydaje się, że o tym przypominać nie trzeba, a jednak zdarzają się nielegalne podłączenia do źródła prądu. W Wejherowie niestety nie brakuje takich przypadków.
W Wejherowie są takie sytuacje i praktycznie powtarzają one się co roku w okresie zimowym. Nie każdego stać na zakup odpowiedniej ilości węgla, drewna do opalania w piecach, no i idą na skróty i wówczas kradną energię elektryczną. Nie kradną jej zakładu energetycznego, ale praktycznie okradają sąsiadów, bo podłączają się nielegalnie do sieci, która znajduje się na klatkach schodowych.
W tym roku na terenie Wejherowa ujawniono dwa przypadki nielegalnego poboru prądu.
Jeden na ulicy Sikorskiego, gdzie podczas interwencji o zakłócenie ciszy nocnej funkcjonariusze zauważyli pajęczynę zamontowaną na klatce schodowej. Okazało się, że właściciel tego mieszkania miał odcięty prąd, no i dodatkowe zasilanie podłączył sobie z klatki schodowej. A ostatnio pożar, który wybuchł na ulicy Zamkowej w Wejherowie, Również główną przyczyną była pajęczyna, przegrzanie instalacji elektrycznej, no i w końcu mieszkanie się zapaliło.
Pożar to niestety jeden ze skutków, jaki może pojawić się w budynku, gdzie dochodzi do kradzieży prądu. Ponadto sprawca takiej kradzieży zgodnie z artykułem 278 paragrafu 5 Kodeksu Karnego może zostać poddany karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat. Sąd może nałożyć także karę finansową.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w wydarzeniach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.